Piękny unikat, ale przyjechałem to po gnoj. Kurwa no aż żal do ściska, jak go mam tak zostawić, niestety jest przylepiony jakimś super mocnym klejem firmy Spermakreta. O kurwa ile ja tutaj siedziałem, tak mi Wacek stanął z podniecenia, że nie zauważyłem, że jestem cały mokry. O idę zobaczyć, czy mają jeszcze na składze gnoj. O jest Flejch Perk, najlepszy gnoj do burakow. Co kurwa jak do burakow zamówiłem sobie dwa widły gnoju do czokapika, a te pizdy dały mi tutaj jakieś chemicznie modyfikowane przetwory z goana nietoperza i choj tam jeszcze wie czego. Gnoj do ogórków służący jednocześnie jako dodatek do parówek berlinek, do siana i do smarowania pizdy. O kurwa, zrobili mnie normalnie w choja jebane szwaby. Idę do tych patałachów. No do kurwy nędzy częstochowskiej zajebali mi mój Batmobil do przewozu gnojo i innych smakołyków, to pewnie ten dziad co mnie stoknął na tym jebanym moście. Wiedziałem, że coś skorwielknoje. Idę do wejścia dla ważnych klientów tego romońskiego obi. Jak mnie nie dadzą moich widełek, to będzie normalnie kurwa boba. Pok pok, kto tam, twój stary, a tak na serio to przyszedłem się zapytać, czemu do kurwy nędzy nie ma gnoju do czokapika, bardzo mi przykro pacanie, ale po zmianie obi na Flejchperk przestaliśmy produkować szkodliwy dla środowiska gnoj do czokapika. Kurwa dawaj mi ten gnoj, bo zaraz ja będę szkodliwy dla twojego zakotego ryja. Nie mamy, ale mogę ci powiedzieć gdzie jest. Gadaj wichaj sztosie, zagadaj do Wacka, jego numer telefonu to 7382156892731659214. Kurwa muszę zadzwonić do tego Wacka, ale nie mam foniksa, idę do urzędu gminy. Hehe, podwiozła mnie grupa czeczeńskich bojowników z organizacji Hajjaj Paj Wichaj Sztos w zamian za pomoc w wysadzeniu terrorystycznym warzywniaka Otadzika. Elo elo ziomeczki, dawaj ta rozmowę pod ten numer co wam wysłałem mailem od moich Czeczenków. Okej, już łączę. Dryn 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 dryn. Halo, za halo to kurwa w mordę walą. Hehehe, elowa coś zarzucaj na grzdylakową 15, dwa widły gnoju do czokapika. Spierdalaj zarzucić to se możesz worek siana do stodoły, takiemu fajfosowi jak ty nie sprzedam. Trzeba no będzie wjechać na chatę i zajebać gnoj, tak jak w 1500 odcinku pierwszej miłości.